Shine on.
I mam też choinkę.
Jak tam dzieci zadowolone z prezentów?
Tak.
Był Mikołaj w przedszkolu?
Tak.
Mikołaj był, czy pani Krysia się przebrała?
Pani Krysia.
A kto się zorientował? Krysia. Tak, kochanie?
Bo ja widziałem, że ona się przebrała za chłopaka dziwne, prawda?
Za Mikołaja. No chciała rozdać prezenty, po prostu Mikołaj widocznie nie zdążył do was dotrzeć.
Chłopaka. Chłopaka. Napisane.
Więc pani Krysia musiała rozdać prezenty.
Mikołaj mi telefon.
Ale najważniejsze, że dostarczyła.
Nie zamyka. Ale mnie nie zamyka.
I co tam dostaliście w swoich paczkach?
Nie zamyka. Ja? Książeczkę do
Mhm.
rozrysowania. I jeszcze grę, puzzle i czekoladę.
O lala.
Mamo, patrz, jaką grę. Taką.
O ja cię. I co, będziemy grać w domu?
Cicho. No.
Dobra.
Cicho.
No dobrze, kochani, a ty?
Puzzle.
Eri, co masz?
Taką.
Mhm, superowsko. Duże paczki.
I jeszcze taką.
A pod poduszką znaleźliście prezenty?
Tak.
Mhm.
Więc dzisiaj będzie też od wujka Piotrka.
No, wujek Piotrek po prostu przyjedzie w odwiedziny, a nie wiem, czy prezenty będzie miał. Dlaczego ma mieć prezenty?
Nie, bo on zawsze nam przynosi.
No, ale to nie znaczy, że tym razem <laughs> musi przynieść. Ważne, że wujek będzie, się z wami zobaczy i się z wami pobawi, prawda? No właśnie. A dzisiaj robimy sałatkę ziemniaczaną. Gotowałam sobie ziemniaki, teraz je tylko ubiorę i będę kroiła.
Wow, ale daleko. Kółko na.
Do tej sałatki dodam czerwonej cebuli. Czerwona, ponieważ jest trochę łagodniejsza. Skroiłam sobie jedną, ale one były malutkie, więc biorę dwie. Później dodam do ziemniaków. Do spiżarki po ogórki konserwowe. Ogórki wkrojone. Teraz dodam trochę majonezu, jogurtu, musztardy oraz przyprawy. I sałatka będzie gotowa.
Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Ja właśnie wyszłam spod prysznica i zrobiłam już swój make-up no make-up, czyli taką codzienną rutynę, ale stwierdziłam, że już nie będę Was zanudzała i nie będę pokazywała krok po kroku, co nakładam, ponieważ praktycznie nic się nie zmienia. Natomiast postanowiłam pokazać Wam pielęgnację, w jaki sposób ona teraz wygląda. Także wprowadziłam zestaw Calm do swojej codziennej rutyny i na chwilę obecną wygląda to w ten sposób. Dzisiaj miałam troszeczkę więcej czasu, więc użyłam jeszcze tego urządzenia Geniusz, który emituje takie delikatne ultradźwięki, które powodują, że substancje zawarte w kosmetykach wchłaniane są jeszcze w głębsze warstwy skóry. Także make-up gotowy, zaraz się zajmę włosami, a nie bez powodu zostawiłam włosy na koniec, ponieważ chciałam się z Wami podzielić i pokazać Wam, co przyniósł mi Mikołaj. W sumie nie spodziewałam się kompletnie żadnego prezentu, na nic się nie umawiałam z mężem, a jednak okazuje się, że ten mój mąż, słuchajcie, słucha. Jakiś czas temu mówiłam Wam, że mam zepsutą suszarkę, że muszę sobie kupić drugą i nawet pytałam się Was na Instagramie, żebyście mi polecały jakieś suszarki. Najwięcej z osób polecało suszarkę Dyson. A słuchajcie, ja jakoś sobie odpuściłam, ponieważ jak ta moja suszarka tak strasznie skrzypiała, tak jak się włączało, to po prostu po pewnym czasie przestała i jakoś tak, wiecie, odpuściłam sobie i nie myślałam w ogóle kompletnie o suszarce. No i okazało się, że mój mąż po prostu postanowił kupić mi suszarkę, bo on przeważnie lubi takie bardzo praktyczne prezenty. Wie, że jeżeli coś mam kupić, to lepiej to po prostu kupić w prezencie. Mądrze kombinuje. No ale słuchajcie, bardzo mnie zaskoczył wybór suszarki, ponieważ zapamiętał i to jest niesamowite, że pamiętał firmę, o której mówiłam. Byliśmy w Anglii chyba, słuchajcie, rok temu i ja mu mówiłam, że to jest bardzo fajna i dobra firma suszarek i słuchajcie, no i taką dostałam. Mowa o suszarce GHD. Zobaczcie, otworzyłam ją wczoraj, żeby tylko zerknąć, ale w ogóle jej nie używałam. Stwierdziłam, że dzisiaj ją przetestujemy. Możemy to zrobić wspólnie, z czego się bardzo cieszę. Po prostu będąc w Anglii, zobaczyłam te suszarki w centrach handlowych wystawione. Tam mają jeszcze piękne prostownice, szczotki, które prostują włosy. No w ogóle wydaje mi się naprawdę to taki bardzo fajny produkt. Wydawał mi się, no i mąż zapamiętał, słuchajcie, i zamówił mi taką. Bałam się, że to będzie wtyczka taka angielska, ale zobaczcie, znalazło z europejską. Jest widocznie dystrybutor, powiedział mi, że jest jeden dystrybutor na Polskę tych suszarek, więc bardzo i to bardzo się ucieszyłam. No suszarka wygląda mega, zaraz ją otworzę i będziemy testować. Wcześniej jeszcze we włosy wetrę to mleczko Miracle Hair Treatment od Eleven Australia, który po prostu jakiś czas temu kupiłam u swojego fryzjera i to, słuchajcie, naprawdę starcza mi naprawdę na bardzo długi czas, bo wystarczy tylko jedna pompka na całe moje włosy, a jak wiecie, ja nie mam zbytnio długich włosów i słuchajcie, tutaj jest tak, że dodaje blasku, wygładza, zmiękcza włosy, kontroluje puszenie i takie, wiecie, te pojedyncze włoski.
Nawilża, wzmacnia osłabione włosy, zapobiega rozdwajanym końcom, pomaga w rozczesywaniu i ułatwia stylizację, chroni przed ciepłem suszarki, wzmacnia uszkodzone włosy, chroni kolor włosów przed promieniami UVA i UVB, zapobiega przed zniszczeniami od chloru i słońca. Także słuchajcie, naprawdę jest to taki miracle hair treatment i naprawdę mi się sprawdza, jest bardzo fajny, ma przyjemny zapach, także ja tego używam już naprawdę długi czas i jeszcze mam wrażenie, że jest jeszcze gdzieś tak połowa buteleczki, także to sobie nakładam na włosy, w sumie tylko to i zaczynam suszyć. Dzisiaj wspomagam się prawdziwą kawą, bo okazało się, że <laughs> kiedy zaglądałam do szafki z moimi fizami, no to wczoraj skończył mi się ostatni i niestety moje zamówienie jeszcze nie przyszło, więc muszę się napić prawdziwej kawy, ponieważ wstałam dzisiaj z potwornym bólem głowy. Okazuje się, że nie tylko ja, chyba jakieś takie ciśnienie dzisiaj jest słabe, jest w ogóle bardzo szaro i ponuro na dworzu, więc po prostu kawa to był mus. I co jest dla mnie bardzo ważne w suszarce, bynajmniej na chwilę obecną, pewnie niedługo już nie, żeby był długi kabel, bo nie mam tutaj gniazdka i będzie problem z podłączeniem, ale zaraz zobaczymy, jak długi jest ten kabel. Później będę miała tutaj w wyspie podciągnięty prąd i będę mogła sobie tutaj podpiąć. Natomiast na chwilę obecną, mam gdzieś tam za drzwiami gniazdko. No nie jest krótki, ale do najdłuższych nie należy. W takim oto koszyczku trzymam wszystkie szczotki i akcesoria do włosów. Szczotka będzie potrzebna ze szpikulcem, co jest ważne, bo ten szpikulec naprawdę ułatwia po prostu wybieranie pasm włosów. Dlatego używam tej szczotki, pomimo że mam tutaj zestaw takich szczotek od Thermix, są bardzo fajne te szczotki, natomiast brakuje im takiego szpikulca. Nie wiem, czy można może przełożyć ten szpikulec, bo widziałam, że tutaj jest taka dziurka. Pewnie mają swój jakiś szpikulec, bo ten mi nie wchodzi, szkoda. Bo tutaj mam mniejsze szczotki, one są fajne do modelowania właśnie krótkich włosów. Ale dobra, to spróbujemy tą szczotką. I tak, patrzę teraz na te końcówki. Są dwie. I teraz nie wiem, która jest lepsza. Ta może jest do krótszych włosów, ta może do dłuższych. Może należałoby poczytać. Jedna ma szerokość 65 mm i umożliwia precyzyjne suszenie, druga ma szerokość 85 mm i umożliwia suszenie większych sekcji. Więc ja wolę te mniejsze, więc raczej tą mniejszą, bo jest bardziej wtedy dokładna. Tak, spróbujemy tą mniejszą, a jak nam nie będzie pasowało, to wymienimy na tą większą. Ale się cieszę, Boże, zwykła suszarka do włosów, a ja zobaczcie, jaka jestem podekscytowana. No dobra. Tarara. Tarara, Tak jak w tamtej suszarce mam dwa poziomy regulacji temperatury oraz dwa poziomy nawiewu. Ustawiam sobie. Wow, słuchajcie, jestem zachwycona. W chwilę po prostu te włosy są wygładzone. Ja zapomniałam po prostu, jak dużo robi dobra suszarka. W sumie mogłam nawet nie wiedzieć, bo tą swoją suszarkę, słuchajcie, mam od 10 lat. Jezus, wstyd się przyznać, tak, ale ja ją w liceum chyba kupiłam. O rajuniu, wow. Wow, wow, wow. Trochę nie w tą stronę sobie wywinęłam włosy. No ale po prostu jestem w szoku, jak szybko, jak gładkie i lśniące one są. No, całkiem nieźle.
Release me, I'm moving on. Feel the speed of my ride.
No, słuchajcie, wow. To jest efekt tylko po suszarce. Żadnej prostownicy. Zaraz tylko sobie przeczeszę jeszcze normalnie. No, jestem zachwycona. Może to faktycznie ja po prostu nie miałam dawno dobrej suszarki, ale nie, no po prostu bajka. Bajka, moje włosy są jak po wyjściu od fryzjera. No zobaczcie same, dziewczyny. Pełny blasku, wow. No no trochę poświęciłam im czasu, tak? Czyli nie tylko suszyłam tak, tylko jednak modelowałam za pomocą szczotki, ale jestem zachwycona. Zobaczcie, jakie włosy. No wow, słuchajcie, ja jestem zadowolona, zachwycona ze swojej nowej suszarki. Jej! Na koniec zamiast olejku używam taki Repair Active od Montibello i on ma za zadanie skleić rozdwojone końce, więc nakładam go tylko tak na końcówki, żeby tylko wygładzić włosy. No, jestem zachwycona. Boże, nawet nie spodziewałam się, że będę tak zadowolona z suszarki do włosów. Ekstra. Także jeżeli zastanawiacie się nad prezentem na święta, chciałbyście coś dostać, to możecie zasugerować również mężowi, chłopakowi albo rodzicom po prostu, że chcecie nową suszarkę, bo ta suszarka naprawdę, ja uważam, że jest ekstra. Oczywiście to jest tylko moje pierwsze wrażenie. Zobaczymy, jak się będzie ją użytkowało później, ale na chwilę obecną, na pierwsze użycie ja jestem zachwycona. Jest super. Włosy wyglądają ekstra. Gdzie szczotka? Nie potrzebuję już teraz żadnej prostownicy. Super.
Także efekt mogłyście zobaczyć same na żywo. Słowo daję, nic więcej z nimi nie robiłam, tylko je wysuszyłam na szczotkę. Więc zamieniam swoją starą suszarę Taurusa. O, no trochę mi posłużyłaś, suszarko, nie powiem. Dziękuję Ci bardzo, suszarko, że służyłaś mi wiernie przez prawie 10 lat, ale trzeba się już pożegnać. Przyszedł czas na nową suszarkę, a Tobie bardzo dziękuję. Tak, w stylu Marie Kondo, pożegnanie i mamy nową suszarkę. Pytam się męża, żeby dał mi namiar, gdzie on kupował tą suszarkę i zostawię Wam informację w opisie filmu poniżej, jeżeli też byłybyście zainteresowane. Dobra, a teraz muszę się zająć porządkami. Te pędzle muszą iść do mycia. Tych pędzli na co dzień używam i jeszcze ten z palety ze Smashboxa, także biorę te pędzle i jeszcze szybko je obmyję. To do wyrzucenia i moja kawusia.
No worries no more, no, no. Here's your bitter goodbye. Like, ooh, feel the speed of my ride. Like, ooh.
I pędzelki umyte. Kiedyś pytałyście się mnie, jakich pędzli używam. Ja mam swoje z Maestro, kupiłam je kiedyś podczas targów w Warszawie. No i tak jakoś zostały. Nie mam zdania, czy to są pędzle jakieś super, czy dobre, czy niedobre. Po prostu mam je, więc ich używam. Także podejście mam takie bardzo neutralne do nich. Tutaj mam pędzel z Maka, taki podwójny. Też może być, ale rewelacji nie ma. <laughs> Natomiast te pędzelki z Sephory mi się bardzo sprawdzają. To są takie pędzle do blendowania i ich używam najczęściej i je bardzo lubię. Niestety numerek jest. Jest numerek. No, będzie, nie złapię ostrości. Nie złapię ostrości, ale już Wam powiem, to jest Crease Shadow numer 73. Także te pędzelki bardzo polecam, one są fajne właśnie do tego, żeby rozetrzeć <laughs> makijaż na oku. Także w momencie, kiedy nałożycie już cienie, to najważniejsze jest to, żeby rozetrzeć, żeby nie było takiej mocnej linii, takiego mocnego przejścia, więc wówczas używamy takiego pędzla. Natomiast ja biorę ten pędzelek i nakładam bronzer na oko, tak naprawdę tylko tym pędzlem. I to jest drugi najczęściej używany pędzelek, w sumie nawet chyba pierwszy. To jest z taką cieniutką końcówką i tym pędzlem nakładam ciemnobrązowy cień wzdłuż linii rzęs. To jest pędzelek, który był dołączony do zestawu cieni Smashbox. Ta paleta się nazywa Photo Matte Eyes. A tutaj mam pędzelek do brwi. Na chwilę obecną nie maluję brwi, ponieważ jak wiecie, miałam niedawno zrobiony makijaż permanentny. Natomiast korzystam intensywnie ze szczoteczki, którą rozczesuję włoski. Także jak widzicie, tych pędzli nie jest zbyt dużo, natomiast one mi wystarczają w zupełności. Myślałam nad tym, żeby kupić sobie zestaw porządnych pędzli, natomiast na chwilę obecną te muszą mi wystarczyć.
Sama nie wiem.
Piękna bransoletka od pani.
Od pani dostałaś?
Można kopać, jeść, spać.
Czekaj, bo nie ma...
Z tej bransoletki wszystko można się robić.
Śliczna! Naprawdę śliczna moja balerinko.
Iść na balet.
Wow, super kochanie. Czyli fajnie było? I jeszcze widzę tutaj dostałaś, o, słodycze. No to super. Tak wygląda moja gotowa stylizacja na dziś. Mam swój nowy płaszcz z Marelli. Do tego przypięłam sobie broszkę Chanel, bo mam wrażenie, że ona tak po prostu jeszcze podkręca tą całą stylizację. Pod spodem jestem w sumie cała w Zarze, jak zwykle. Do tego mam beżową torebkę oraz beżowe buty. Także jestem dzisiaj cała na beżowo. Teraz chciałabym skończyć tego vloga. Dzięki bardzo, że byłyście ze mną. Jutro jest niedziela, jutro nie będzie filmu, ale mam nadzieję, że widzimy się w poniedziałek na kolejny dzień Vlogmas, na który serdecznie zapraszam. A jeżeli w niedzielę znajdziecie trochę czasu, to zapraszam do nadgonienia pozostałych filmów z serii Vlogmas, które są dostępne na moim kanale. Także dzięki bardzo, że byłyście ze mną i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!